Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku audycji 70 lat z Wilią na kanale wielokulturowym BMTV. Dzisiaj mam ogromną przyjemność kolejny raz gościć w studiu rodzinę przez wiele lat związaną z naszym zespołem Wilia. Szanowne Panie, cieszę się bardzo, że zgodziłyście się przyjść do tego naszego skromnego studia. I tuż przy mnie jest Renata Widtman, wieloletnia tancerka zespołu Wilia, Jolanta Moro, tak, z domu Rymszewicz, tak, pani też z domu Rymszewicz, wiadomo, potem pomówimy o rodzinie, również weteranka i była tancerka zespołu Wilia i Kamila Jankowska, dobrze mówię, z domu Moro. Tak. Również, no jak to trudno powiedzieć, ale trudno w to uwierzyć, że też weteranka, <laughs> prawda, ale też tancerka naszego zespołu, więc witam raz jeszcze i bardzo dziękuję za przybycie. I od razu takie pytanie na rozgrzewkę. Kto z Was rozpoczął przygodę z Wilii? To chyba już nie do Kamili pytania, a do Renaty i do Jolanty. Kto była z Was pierwsza?
No, Jola była pierwsza.
I jak to było? Proszę opowiedzieć.
Jak to było? Znaczy, moja koleżanka szkolnej lawy, Wioleta Drozdowa, już świętej pamięci, prawda, ona, byliśmy bardzo tak ze sobą zaprzyjaźnione, ponieważ mieszkaliśmy obok i <clears throat> złączyła nas ta wspólna droga do szkoły, bo szliśmy pół godziny zawsze na piechotę. I tak rozmawialiśmy. W ogóle ona była bardzo taka aktywna, miała dużo projektów i ona mówi, słuchaj Jola, idziemy do zespołu Wilia tańczyć. A my tańczyliśmy w Wilence, my śpiewaliśmy w Wilence.
Czyli już Wilenka była?
Wilenka była I zbierali, znaczy, zestaw.
tak?
Renata jeszcze trafiła do grupy tanecznej, bo ona była młodsza wiekiem, a byliśmy starsi i trafiliśmy do chóru. Ale w chórze to wiesz, tak nieciekawie, chcieliśmy bardzo tańczyć. I ona mówi, idziemy do grupy tanecznej do Wilii. Ja mówię, jak to? Ona mówi, dawaj. A jej mama była weteranką, też znaczy była u założenia Wilii. I mama wtedy podeszła, razem z mamą poszliśmy do pani Zofii. Pani Zofia wtedy mówi, no dziękuję, tak, dobrze, że przyszliście, ale jeden warunek, musicie przyprowadzić sobie partnerów. Pani Zofia powiedziała. No i to był problem, wiesz, bo namówić chłopców w takim wieku, my mieliśmy 15 lat, wiesz. Namówić chłopców, żeby przyszli tańczyć, to było niełatwo. No ale Wioleta, ona była bardzo zaradna, namówiła swego brata starszego, a ten swego kolegi i mówimy, no tylko przyjdźcie na kilka prób. I przyprowadziliśmy tych chłopców i pani Zofia nas przyjęła. No i tak zostaliśmy już w tej przygotowawczej grupie.
A potem pani przyprowadziła siostrę?
No to, że moja starsza siostra <laughs> była już w Wilii, to oczywiście miało wpływ na moją decyzję, ale ja tak płynnie przepłynęłam z Wilenki do Wilii, tak jak Jola wspomniała, że ja już tańczyłam w Wilence.
Tak.
I tak była tradycja, że ci, którzy tańczą w Wilence, później jakby płynnie przechodzili do Wilii.
To było jedno i drugie takie.
Jaki to był okres? Mhm. Czyli to takie jednocześnie. Jaki to był okres? O jakim okresie będziemy dziś wspominać?
78 rok, bo już po roku był wyjazd do Polski, są zdjęcia, gdzie znaczy nas wzięli też do tego razem na wycieczkę do grupy, tak.
Grupy podstawowej, tak?
I my już tam tańczyliśmy górniczą, bo górnicza była, potrzebowała dużo bardzo par.
Bo była na 16 lat mniej.
Tak, premiera była górnicza. I to od 78 roku, tak.
Do? Mniej więcej te lata 80. też chyba zahaczyłyście, prawda?
Tak, no gdzieś 12 lat ja byłam, 13 gdzieś tak. Za 80.
Kamila, twoje, jak się rozpoczęło? Chyba mama namówiła razem z ciocią, jak to było?
Nie, nie, zupełnie nie tak.
<laughs> Nie?
Uczęszczałam do zespołu szkolnego Sto Uśmiechów.
Czyli to już Mickiewiczówka, tak.
Tak, i będąc w ósmej klasie, to ile miałam lat? 13? Zaproszono mnie do Wilii, do składu aktualnego i bardzo wcześnie dołączyłam do składu aktualnego.
Jak chciałam tańczyć w 100 uśmiechach, to poprosiłam swojej starszej siostry, ona byłam wtedy w trzeciej klasie, siostra była w piątej, ona podeszła do Marzenki Gryć i poprosiła, czy jej młodsza siostra może tańczyć. I tak zaczęłam tańczyć 100 uśmiechów, a potem po prostu pani Marzena zaprosiła.
Joli zasługa w ogóle jest duża, powiedziałabym coś dla mnie nawet, bo ja w pewnym okresie miałam taki kryzys. Ja przyszłam do zespołu wtedy, kiedy trzeba było bardzo długo czekać na wyjście na scenę. I był taki etap chodzenia na próby, 3 razy w tygodniu próby, na koncertach sznurowanie butów dla składu podstawowego, bo tancerki między piosenkami muszą się zdążyć przebrać. I najgorzej było z tym, jak trzeba zmienić obuwie z pantofli na buty sznurowane, więc naszym zadaniem było tych początkujących, było pomaganie w przebieraniu się i też sznurowanie butów. I chodzenie tylko na próby, na próby, a na koncerty nic, na scenie nic. Tak, dlatego, że właśnie też brakowało i chłopaków, i była bardzo duża konkurencja, było bardzo dużo chętnych chodzenia na próby i trzeba było naprawdę kilka dobrych lat, żeby no wyjść, bo to było jak największa nagroda, już wyjść na scenę, zatańczyć. I w pewnym momencie powiedziałam dość, już nie będę chodzić. I wtedy mama, ja to pamiętam, mama powiedziała, jak to tak? Jola chodzi i ty będziesz chodzić. Czyli wzór starszej siostry musiał być za przykładem Joli, ja dalej chodziłam, później ten kryzys minął i wtedy już zostałam w zespole na bardzo długo rzeczywiście.
To, bo może Jola już występowała na scenie, to Jola i chodziła, prawda?
Tak, Jola występowała na scenie.
Tak, dzięki górniczej, tak.
Dzięki, bo to był taniec, który, tak, bo u nas było tak, że podstawowy skład, dziewczyny, które już miały miejsce w grupie podstawowej, to one często potrafiły nawet przychodzić na próbę przed samym koncertem. Oczywiście na koncerty, bo to nagroda jest koncert, to jest najprzyjemniejsze tańczyć na koncercie, a na próbach my ćwiczyłyśmy. Taki młodszy ten taki personel, ale za to byliśmy dobrze wyćwiczone.
Renata też powiedziała, że mama powiedziała, no skoro jest siostra, ale w ogóle chyba wkład jeszcze w ogóle mamy jest ogromny, prawda? To, że jesteście w Wilii, bo no, opowiedzcie też o też swojej rodzinie, o mamie, o ojcu, w jakiej atmosferze dorastaliście?
No rzeczywiście to jest, bo to tak jak Kamila mówi, że mama tam mnie, ale to takie są nieczytelne, to nie trzeba wprost o tym mówić, ale jest Taka zachęta we wszystkim. Na przykład to, że na każdych imieninach, urodzinach, czy na każdej imprezie rodzinnej jakieś uroczystości były śpiewanie przy stole, tak? To niby takie głupstwo. Teraz już tego nikt nie robi, ale my wyrosliśmy w tej kulturze piosenek ludowych, wojskowych, różnych. I te zachęty mamy, że pamiętam, na każdym koncercie była mama i to jaka radość była zatańczyć, wiedząc o tym, że na sali siedzą rodzice, mama, tata i że oni to oglądają, oklaskują. No to było duże, duże znaczenie miało rzeczywiście.
Jolu, też to odczuwałaś, kiedy oglądałaś na koncertach Kamile?
Bardzo się cieszyłam. Kamila w ogóle, ona taka jest zdolna do tańca, naprawdę bardzo.
Do wszystkiego ona zdolna.
Ale ja chciałabym powiedzieć, że jeszcze wielki wpływ może nie tyle rodzina, ale szkoła jeszcze też miała, bo nasza 19 szkoła, pedagodzy byli bardzo inteligentni, bardzo no, tacy pełni empatii.
Tak.
Na przykład pani od matematyki <clears throat> Halina Sakowicz, ona mówiła tak, słyszycie, tak, koncert będzie noworoczny, tak, kto jeszcze nie kupił biletu? Jeszcze nie kupiłeś biletu? To taki nie może być sprawy, musisz obowiązkowo pójść na koncert.
Tak, na koncert Wilii noworoczny trzeba pójść, tak.
Słuchaj, wszędzie to było, tak. A ja uważam, że ja w ogóle otrzymałam taki prezent od losu, że mogłam uczestniczyć w zespole, bo to był prestiż, był jedyny zespół polski, prawda?
Tak.
Jedyny. I trzeba było rzeczywiście może troszeczkę wysiłku włożyć, ale to był taki prestiż, to takie szczęście było, a jeszcze, że udało się na scenę wyjść, no to już w ogóle, słuchaj. Wilia to jest największy uniwersytet, który ja na przykład ukończyłam, bo to tak, uniwersytet przede wszystkim patriotyzmu, od kultury, wykształcenia, socjologii, bo przecież trzeba się umieć obcować. A co się tyczy na przykład patriotyzmu, no na naszych wspólnych imprezach rodzinnych to były ludowe piosenki różne, tak śpiewaliśmy, ale na przykład co się tyczy hymn polski, to gdzie my nauczyliśmy śpiewać? W Wilni, bo w szkole śpiewaliśmy radzieckie.
Tarybinė Lietuva liaudis sukūrė.
Nie, my śpiewaliśmy Soyuz,
Takie był
Jeszcze
nie ruszymy,
tak.
Związku Radzieckiego.
A jeszcze to.
Republik, tak, tak. A właśnie rotę i hymn, całe wszystkie słowa tylko w Wilnie.
Ale rotę chyba jeszcze wtedy nie mogliśmy śpiewać, prawda?
To dzięki Ale już śpiewali. Jeszcze ja byłam długo w zespole, już my śpiewaliśmy wtedy.
Ale śpiewali.
I to dzięki oczywiście Władysławowi Korkuciowi. On też był bardzo wielki patriotą. I to on jeszcze i nasz Wileńcy bardzo wychowywał patriotycznie. I to wszystko my to nasiąkliśmy tym, naprawdę. To takie szczęście, to taki uniwersytet, bo to zostaje To tak człowiek tego nie czuje, ale to później to się udziela innym, prawda?
W ogóle to kształtuje, no bo w takim wieku, kiedy przychodzą, kiedy chodzisz na próby, do zespołu należysz w wieku 13, 15, 10 lat, różnie to bywa, ale to w wieku dojrzewania, kiedy kształtuje się osobowość. I rzeczywiście nas to ukształtowało, bo nawet taki przykład Jola powiedziała, to rzeczywiście bardzo górnolotnie o patriotyzmie, to wszystko tak, ale nawet takie bardzo praktyczne rzeczy, jak na przykład ja nie potrafię długo się ubierać. To, że trzeba było przebierać się na koncercie w te stroje, które wielowarstwowe bywały, jak przecież jak cebulka, to ten nawyk zostaje do później, albo na przykład organizacja pracy też. Jak przed tym, jak przed koncertem układało się stroje według tego, w jakiej kolejności będziesz zakładać halki, koszule, bluzki, korale, wianki. I to zostaje później takie praktyczne nawyki, które bardzo pomagają w bardzo wielu aspektach w życiu.
Kamilu.
Dziękuję, Renata, nie zastanawiałam się o tym, ale ja też tak mam.
Tak, tak.
A to trzeba dojrzeć, bo ja też...
Jestem bardzo zorganizowana, bardzo odpowiedzialna, ale nie sprawia mi też tego problemu.
Są też minusy tego, bo na przykład jak idziemy na imprezę, to ja ciągle czekam na męża, bo on dłużej się ubiera.
To już tak właśnie tak.
On nie tańczył w zespole i nie śpiewał nawet. On dłużej się ubiera niż ja. Zwykle kobiety jakby dłużej mają, muszą się szykować, nie?
Tak.
No i jeszcze dyscyplina. Zespół też uczył dyscypliny.
Tak, tak.
W ogóle Kamila, tak jak mama, tak jak ciocia, też tak samo odczuwa, że ukształtowała ciebie w jakimś stopniu Wilia, że dała ci tak jakieś inne podstawy, dodatkowo to, co wyniosła z domu.
Nigdy wcześniej nad tym się nie zastanawiałam. Może częściowo tak, ale w większości to już chyba raczej szkoła. Szkoła, potem studia i już tak.
A w ogóle jak wspominasz Wilię, bo to właśnie na początku lat 2000, prawda? Taki twój taki najbardziej owocny okres, kiedy dużo tańczyłaś, no szczególnie te 50-lecie, prawda, kiedy ciebie wnoszono jako symbol tego młodego pokolenia, to była piękna scena. Jak wspominasz pobyt swój w Wilii?
To był piękny czas. To właśnie był ten czas jeszcze, kiedy się uczyłam w szkole. W szkole i początek studiów to była moja taka niedługa, ale intensywna kariera Wilii. No to było dużo wyjazdów, a dużo zabawy, bo też były jak czasy studenckie, to już takie było no po prostu dobrze się wspominało. No i oczywiście próby. Próby to takie bardzo potrzebne cardio na co dzień.
A w ogóle masz jakieś takie swoje najbardziej jaskrawe wspomnienie z pobytu Wilii, do którego chce się wracać?
No chyba przyjaźnie, te koleżanki, te takie jakieś tam zielone nocy, jakieś tam chrzciny, potem śpiewanie do rana, bawienie się i z rana wstawanie, wszyscy szczęśliwi, mają pełno siły i od rana znowu nowy dzień, a przy tym w nocy zabawa oczywiście była.
No Wilia zawsze umiała się bawić, prawda?
Umiała się bawić i do tego najbardziej tęsknię.
I dotychczas.
No ale będzie też okazja, szanowni państwo, zapraszamy serdecznie 22 listopada na koncert zespołu Wilia w sali widowiskowej Kompensa. Wystąpią też również te trzy urocze panie jako weteranki, tancerki, no i oczywiście wystąpi również reprezentacyjny skład zespołu Wilia i Mala Wilia również, więc zapraszamy serdecznie 22 listopada. A panie, czy macie swoje takie najbardziej jaskrawe wspomnienia, do których chce się wracać? Renatko?
No, jest bardzo dużo takich wspomnień. Ja pamiętam, że my chodziliśmy z Jolą do zespołu jeszcze w czasach, kiedy nie tak prosto było wyjechać do Polski. I mój pierwszy wyjazd do Polski to był z zespołem Wilia.
I kiedy to było?
To było, ja byłam na studiach wtedy, studiowałam dziennikarstwo i pamiętam, że kierowniczka zespołu musiała iść do rektora osobiście, żeby pozwolił mi wyjechać z koncertem na tournée z zespołem do Polski. Takie to były czasy, no żelazna kurtyna.
Tak.
I no więc 80. któreś tam lata. I pamiętam koncert w Warszawie, w jakimś chyba w Teatrze Polskim i po koncercie już przed autokarem zamierzamy już odjeżdżać, zaraz za chwilę i przychodzą jakieś panie, które były na tym koncercie i one przynoszą nam jakieś małe upominki i nam tak dziękują za te wzruszenie, za ten koncert, po prostu nam dziękują za to, że jesteśmy w tym zespole. I to było takie wzruszające, ja to pamiętam do dziś. A z tych mniej takich przyjemnych wspomnień, to pamiętam, że na jednym z koncertów zgubiłam spódnicę. Zwyczajnie, była źle zapięta, byłam bardzo szczupła, spódnica była szyta nie na miarę, tylko wiadomo, że to w stroju otrzymywaliśmy po swoich koleżankach. I podczas piruetów mi spódnica spadła. To była czerwona spódnica, pod spodem była halka biała.
Na szczęście.
Więc Na szczęście halka była, więc, ale kolorystycznie to bardzo musiała śmiesznie wyglądać.
Ale fajnie wspomnieć, prawda? Jolanta, masz swoje wspomnienie?
No ja najbardziej na pewno tęsknię do tych właśnie, do trenażu pani Zofii Gulewicz. To była podstawa i może myśmy tam na scenie dobrze wyjść, ale to, że mieliśmy ten trenaż w takiej pięknej sali lustrzanej, tak, drążkiem i dokładnie wszystkie i te wszystkie francuskie nazwy. Słuchaj, to przecież to takie, jak ja mówię, uniwersytet, choreografie, passé, plié, rond de jambe. I my musieliśmy to, to było podstawa, jak pani Zofia mówi, trenaż to jest podstawa. Pół godziny było trenażu i do tego na pewno bardzo tęsknię.
A Jolanta, ja myślałam, że powiesz takie wspomnienie, jak poznałaś swojego męża w zespole.
No bo tak, bo to tak wyjazdy, słuchaj, bo to były czasy, kiedy był budowany ten rurociąg, ten Energopol tak zwany.
Tak, taki budimek z wywodził, prawda? Chyba to nawet Czerwony Sztandar organizował.
Tak, i organizowali te wyjazdy. Oni przyjeżdżali do Wilna, my bardzo często gęsto jeździliśmy tam na wyjazdy. No i tak, wiesz, jak na wyjazdy się wyjeżdża, no to wiesz, zapoznaliśmy się tak bliżej, wiesz, no.
Z moim mężem przyszłam, tak?
No i co? I dwie córki, prawda? Dwie córki, dwie bardzo artystyczne. No wiadomo, szanowni państwo, nie wiem, czy wiecie, chyba wiecie, ale mimo wszystko na wszelki wypadek powiem, że no Joanna Moro, słynna aktorka, słynna na całą Litwę też i Polskę, no i Rosję, to też jest siostra <laughs> Kamili i córeczka Jolanty, słynna prezenterka i celebrytka.
I chrzestna córka Renaty.
Pozdrawiamy serdecznie. Ona tak, no także i też, no przecież Jolanto, tak wychowywałaś, prawda, córki, ta strona artystyczna bardzo, bardzo dużo chyba inwestowałaś, tak,
A i moja siostra, tak.
No tak, bo było bardzo wielkim przywilejem i szczęściem, że my mieszkaliśmy bardzo blisko związków zawodowych, wiesz?
żeby... Tak.
To był duży plus, bo innym trzeba było dojeżdżać, a my mieliśmy tutaj rzut beretem, bo mieszkaliśmy przy Jagiellońskiej. No i ja często, gęsto zabierałam dziewczynki ze sobą na próbę. Na barana posadzę, drugą Joasia za rączkę i one już były podczas tych prób. Bo pamiętam, że jeszcze Marzena się zajmowała gryć, mówiła, pamiętała, że, bo wiesz, jak to było. My tańczyliśmy, a te dziewczyny, które tylko trenaż robiły, tak?
Młodsze. Tak.
I na przykład dzisiaj cały jest skład i ona musiała się jej czekać no, na próbie, bo pełny skład, nie? I wtedy zajmowała się tymi dziećmi. No to Joasia chodziła z tym, że też chodziła do Lipajty na balet i chciałam, żeby bardzo tańczyła, ale ona zauroczyła się właśnie teatrem w szkole.
Tak.
Pani Irena Rymowicz, ona tak podglądała, mówi, mama, tam tak ciekawie, czy ja mogłabym pójść? Ja mówię, no spróbuj. I ona tam się wciągnęła do tego teatru i bardzo była zaangażowana w teatrze. Chociaż powiem, że ona, w szkole były zajęcia tańca towarzyskiego i taki pan nauczyciel mówi, że on bardzo chętnie by jej udzielał lekcji. I ona miała tam takie indywidualne tańce, nawet tańców towarzyskich. No. Po prostu taka była bardzo aktywna, otwarta i jakoś tak bardzo miała.
I do wszystkiego zdolna, tak.
Ale ja właśnie chciałam powiedzieć, że ja po prostu lubię tańczyć. I dzięki Wilii zrozumiałam to, że bardzo lubię tańczyć i to chyba najlepiej mi się udaje w życiu, to taniec.
Kamila, a teraz tańczysz? Teraz tańczysz jeszcze gdzieś?
Tańczę dla siebie, tylko dla siebie w domu, przy ulubionej muzyce, przy rodzinie, dla przyjaciół zawsze tańczę. Ale tak, żeby zawodowo, to już nie.
No ale będziesz teraz miała okazję, prawda, chodzić na próbę i wystąpić 22 listopada, więc Anna może, wiesz, kto wie, bo czasami takie zdarzały się przypadki, że po tych próbach weteranów, no do chóru to na pewno powracały weteranki do aktualnego składu, <laughs> więc nawet czasami żartujemy, bywały takie przypadki, że stoimy w białych bluzeczkach, w czarnych spódniczkach, śpiewają w składzie weteranów, a za 5 lat już w reprezentacyjnym zespole i to tak fajnie jest wspomnieć.
Tak. Tak.
Tak. Renato, też cię chcę spytać, bo jesteś no, znaną dziennikarką na Wileńszczyźnie i to, że byłaś w zespole, no i też nauczyłaś się chyba też tej artystyczności, czy to ci pomaga w tej pracy codziennej i przed kamerą, i w obcowaniu z ludźmi, czy te nawyki pozostały?
Na pewno tak. Na przykład robienie makijażu szybko i w miarę dobrze, bo jak jeździło się z koncertami, na przykład, no tak, ale w trzęsącym się autokarze, bo wiadomo było, że już spóźnimy się na koncert i jak przyjdziemy, to nie będzie czasu na malowanie, więc trzeba było w autokarze zrobić makijaż
No to tak, i sznurowanie butów, to wiadomo.
Rzęsy namalować.
i rzęsy nawet nakleić czasem, bo były klejone rzęsy i trzeba to zrobić w takich warunkach, jakie są.
Nakleić trzeba nakleić.
No to się przydaje. A w ogóle to, że jestem dziennikarką, bardzo możliwe, że też zawdzięczam zespołowi, bo wówczas konferencjerkę miała Krystyna Jurewicz, za moich czasów jeszcze.
Tak.
Tak. I ona pracowała w radiu, w audycji w języku polskim Radia Litewskiego.
Tak.
A ja akurat tańcząc w Wilii, kończyłam studia dziennikarskie, rozglądałam się za pracą i ona, jak to w Wilii, no wszyscy ze wszystkimi rozmawiają, to taka wielka rodzina, taka duża, fajna, zgrana rodzina. I ona gdzieś tam dowiedziała się, że ja właśnie kończę dziennikarstwo, a u nich akurat zwolniło się w redakcji miejsce. I oczywiście, że ona chciała mieć kogoś no, znanego już, znajomego. Zaproponowała mi, ja poszłam do działu kadr wówczas w telewizji, w radiu, w telewizji i mnie przyjęli do pracy dziennikarskiej w radiu. Więc to też było, to była zasługa tylko Krystyny Jurewicz, bo ja ani nie wiedziałam wówczas, że w ogóle jest taka możliwość, bo tam bardzo trudno było się dostać od razu po studiach, mieć etat w redakcji w języku polskim Radia Litewskiego.
Czyli to była taka pierwsza, aha. A Krystyna Jurewicz, kiedy tutaj też była u nas w studiu, też opowiadała, że też, no można powiedzieć, dzięki Wilii też otrzymała tę pracę, więc to wszystko tak się toczy. I jeszcze, co powiem dla pań i dla państwa, że Krystyna Jurewicz również przyjeżdża specjalnie na jubileusz i będzie razem na scenie wśród weteranów, specjalnie bierze urlop, no i przyjeżdża do nas 22 listopada, więc no takie wspaniałe wzruszenia mają być, serdecznie zapraszamy.
Wszystko się przewija, tak.
Renato, a czy często zapraszasz też osoby z Wilii i kiedy z nimi rozmawiasz, no czy jest takie wspólne wspomnienie, jest taka chyba trochę inna atmosfera, inne emocje, czy jest coś takiego?
Absolutnie. Wilia sprawia coś takiego, że nawet po wielu, wielu latach niewidzenia się, jak widzisz tę osobę, spotykasz po wielu latach, to takie wrażenie, że widziałaś ją wczoraj. Że to taka jak rodzina, to jest taka bliskość nadawania na tych samych falach. I my bardzo dobrze się rozumiemy i mamy dużo wspólnych tematów. I to tak łączy ludzi, że to jest po prostu niepowtarzalne i nie do podrobienia w każdej innej dziedzinie.
Bo przecież bardzo dużo, prawda, ludzi się przewijało przez Wilię, próbowaliśmy liczyć. Kiedyś pamiętam też zapowiadałam, że 2000, no teraz już na pewno 2,5. Tak samo zaczęliśmy obliczać małżeństwa. Jolanta, patrzę też na ciebie, bo no z tego za 70 lat to było 50 małżeństw. Możecie sobie wyobrazić, jaka to ogromna potęga, czyli co rok i 2 miesiące jest jakieś jedno małżeństwo wśród tych samych wewnętrznych wiliowców. No więc coś niesamowitego. A w ogóle coś takie, po części zadałam takie pytanie, ale co Wilia zmieniła w waszym życiu? Czy jest coś takiego jednego, takie najbardziej, takie do zapamiętania, takie najbardziej jaskrawe?
No, zmieniła na pewno to, że ja nie mogę bez wzruszeń oglądać ani koncertów na żywo, ani nawet nagrań.
Ale na koncerty zawsze przychodzicie teraz też, prawda?
No, staramy się, tak. Tak, rzeczywiście, to jest... No, to jak jest okazja, to zawsze chcemy być na koncercie, bo to są te wzruszenia, których nigdzie indziej nie da się uzyskać po prostu.
Tak, no i poza tym bardzo dużo znamy polskich piosenek, tekstów. To teraz rzadko, żeby tak ludzie potrafili zaśpiewać na przykład, prawda? Tak ja wnukom śpiewam swoim często, gęsto. A spróbować się nauczyć.
A wnuków jest niemało, prawda? A wnuków jest niemało, chwała Bogu, tak.
Tak, wnuków jest niemało, tak, także wiesz, no tak jeżeli na przykład inne moje koleżanki, które nie uczestniczyły, to nie potrafią zaśpiewać tych ludowych piosenek, a ja wszystko na pamięć to mam i pamiętam, przecież w zespole my śpiewaliśmy, bo taka była, taka pani Zofia, tak, nie tylko pani Zofia, była taka tendencja, że trzeba było niektóre piosenki nawet śpiewać, nie? Na przykład tańczyć, śpiewać, bo tak, czy Młowickie, czy
Tańcząc, tak, trzeba było coś śpiewać.
Kamila też śpiewasz?
Przyśpiewki wielkopolskie. Tak, ja też właśnie chciałam powiedzieć, że dzięki Wilii właśnie pokochałam pieśni ludowe, bo taniec ludowy już pokochałam dzięki pani Marzenie Gryci z tą uśmiechu.
Śpiewasz dla swojej trójki dzieci? No młodzież na pewno zachęcić też potrafią nasze panie kierowniczki i pani Marzena Suchocka i Renata Brasel. Teraz mamy jeszcze asystentkę Renaty, Patrycję Kostiukiewicz, więc oczywiście dzięki tym paniom, a rzeczywiście młodzież jest wspaniała. Oby tak dalej, bo teraz, tak jak Renata mówisz, tej konkurencji jest mnóstwo. Jedna sprawa zespoły artystyczne, inna sprawa nawet ten chat GPT już staje się konkurentem, bo jeszcze kiedyś mówiliśmy, że zespoły między sobą konkurują, a teraz już konkuruje wszystko ze spędzeniem czasu. Po prostu każdy chce zabrać ten nasz czas. Więc bardzo dziękuję paniom, że dzisiaj przyszliście. Bardzo dziękuję za te wspaniale, wzruszające wspomnienia. No zobaczymy się oczywiście na scenie, prawda? Zobaczymy się na próbach, szanowni państwo. Raz jeszcze chcę zaprosić z 22 listopada. Wszystkie te trzy panie będą tańczyły na scenie, więc zapraszacie również, prawda?
Zapraszamy bardzo serdecznie.
<laughs> Dziękuję również za uwagę. Do następnych spotkań.